Busie, mamusie.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí. Y qué bueno.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup dowolny Kinder Bueno nie na wyjątkowo.
Tradycyjnie wyśmienita, polskim smakiem serce chwyta to Zupa Romana. Na letnisku, w blokowisku czy w schronisku, więc poproszę dziś Zupę Romana. My kochamy te kluseczki, pomidorki, gulasz, barszczyk tradycyjnie palce lizać pyszne polskie.
W poprzednim odcinku.
Co mam tutaj jeszcze ciekawego do zrobienia? W golfa mogę zagrać.
W dzisiejszym odcinku.
Gracze trudny? Dlaczego tylko trudny? Muszę przerzucić piłeczkę na murawę do.